Cztery mile za Warszawą Synek mój studiował prawo, córka tedy medycynę, lecz nie było w ten czas i mnie. Serce chyba mnie wyskoczy, bo się spełnił sen proroczy. Mam już dosyć tech osądów, to nie czas jest samo-sądów. Wszak ojczyzna ledwo dycha, niechaj dobry człek oddycha. Się oddycha, się nie boi, niechaj i na baczność stoi. Pewno idzie o pieniądze, ja nikogo nie osądzę. Jada dama, damka dana, już rozprawa jest wygrana. Propaganda na programach, we prawidłach tej wolności. Chyba jakie zło dziś gości. Prawo ma być zawsze prawo. Brawo sądzie, brawo, brawo. Obywatel bać się musi. Niechaj śmiech go nie udusi. Jakie dziwne braVVerye. Przesłuchania jest ciąg dalszy, jak w komunie nie nastarczysz. Jako tutaj, jaki dyktat, czy to pora jest na wykład? Obywatel jest artysta, każdy w lęku czy kłopoty sprawią tobie, aby popyt przestał być już i na ciebie. O coś tutaj gra się toczy, słyszysz, widzisz i się boczysz, że jest wina pewno czyjaś. O, wysoki sądzie, wybacz.